Hej, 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 ja was witam bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć, ja dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka z racjami żywnościowymi. A w dzisiejszym odcinku taka oto duńska racja żywnościowa. Jest ona troszeczkę otwarta, ale za chwilę wam wytłumaczę. Na samym początku chciałem podziękować tradycyjnie patronom, którzy mnie wspierają, tak dzięki bardzo patroni za wsparcie, jeśli chodzi o racje żywnościowe, bo to dzięki wam można sobie czasami takie egzotyczne racje kupić, a tutaj jest racja, którą kupiłem. Jest to racja duńska, jest to racja, którą załatwiła mi moja widzka. Nie ma takiego słowa, ale mogę go użyć. Tak więc kobieta widz, pozdrawiam serdecznie Karolinę, która mieszka w Danii, kupiła tą rację, przyjechała do Polski i mi ją wysłała. A co ciekawe, otworzyła ją oczywiście, aby opisać dane rzeczy. Tak więc tak samo jak i Patryk, jeśli ktoś z Was oglądał holenderską rację, tak też i tutaj Karolina opisała mi dane rzeczy, których nie mógłbym jakoś przetłumaczyć, albo by były na przykład nie w języku angielskim, tylko w duńskim, którego nie rozumiem. No to mi tutaj to wszystko poopisywało. Tak więc Karolino, dzięki bardzo za to, że tutaj się pofatygowałaś i dzięki Tobie naprawdę tą rację o wiele taniej zdobyłem, niż gdybym ją sam miał ściągać chociażby z Danii. Tak więc dzięki Karolina za to. I ja mam naprawdę wspaniałych widzów. Dzięki bardzo, że mnie oglądacie, bo to jest strasznie fajne, jak są tacy mili, fajni widzowie, którzy coś naprawdę robią, naprawdę. I to z samej własnej woli, oni to sami proponują. Dzięki bardzo. Jeśli jesteś z jakiegoś fajnego kraju, mieszkasz i wiesz, że jeszcze racji nie miałem z twojego na przykład kraju, to możesz się do mnie odezwać. Ja oczywiście to wszystko płacę, ale i tak wychodzi to taniej, niż gdybym to sam ściągał, więc do zobaczenia. Szukam teraz osoby z Czech. To może być dziwne, ale czeskiej racji jeszcze nie było, a nikt, nawet jakby mi zapłacił miliony złotych, nie wysyłają do Polski. Nie wiem dlaczego. Moi drodzy, znaczy sklepy z Czech. Moi drodzy, zapraszam oczywiście do oglądania, nie przedłużając, zobaczmy tak naprawdę, co znajduje się w środku. Oto i mamy duńską rację żywnościową. Ona jest tutaj, jak sami widzicie, w przeźroczystym opakowaniu, bardzo podobna do holenderskiej, znaczy przynajmniej z zewnątrz, bo holenderska również miała przeźroczyste opakowanie, więc czas to wszystko otworzyć, jak sami widzicie, jest już otwarte i zobaczyć, co jest w środku. O, tak więc jak z tego co widzę, to zaczniemy może od małej saszetki, a duże rzeczy, których jest tutaj, wow, naprawdę ogromnie dużo, sprawdzimy za chwilę, więc mała saszetka. Otwieramy i zobaczmy, co znajduje się w środku. Więc zapraszam do oglądania. Jeśli odcinek się spodoba, nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrybujcie, komentujcie, by być na bieżąco. Trzy łyżki i patrzcie, jakie ładne. <laughs> To są naprawdę jeszcze takie jakby, no mają jakieś wzorki, szczerze mówiąc. Pierwszy raz w życiu spotykam się, żeby w racjach sztuczce, znaczy nóż wygląda kijowo, tak? Ale łyżki są naprawdę ładne i mają jakiś wzorek. Ciekawe, naprawdę ciekawe, wydawałoby się, że bzdura, ale ta łyżka jest naprawdę genialnie zrobiona jak na zwykły plastikowy sztuć. Jest takie słowo? Nie wiem, jak to szczerze mówiąc odmienić. No jak coś, to mnie poprawcie. Dobra, następnie mamy gumę V6. Następnie mamy drugą gumę do żucia oczywiście. Następnie mamy English Breakfast, czyli czarną herbatę Liptona. Następnie mamy Den Gode Chocolade Drik, czyli z tego co rozumiem po prostu czekoladowy napój, prawdopodobnie po prostu kakao albo jakaś czekolada. No oczywiście sobie to sprawdzimy. Polder Mill Instant Coffee, czyli kawa. Następnie ponownie mamy Liptona, tym razem o smaku owoców leśnych, herbata. Ciekawe, naprawdę ogromna ilość po prostu jest tutaj napojów. Ponownie kawa. Ile tu jest napojów do picia, ej.
Ponownie czekolada, czekoladowy napój. Następnie net wet towel, czyli na po prostu mokra chusteczka, nawilżana chusteczka. Następnie mamy Hot Creme Original Klassiker Sedan 1961, czyli krem orzechowy. Tutaj Karolina mi napisała. Dzięki, Karolina, za tłumaczenie. Bardzo, bardzo szanuję coś takiego. Nad tym trzeba posiedzieć, tutaj napisać na kartce, to jeszcze potem przykleić. Dzięki bardzo. Tomat zupę, czyli po prostu zupa pomidorowa. Wow, tego jest ogromnie dużo, szczerze mówiąc. Kosztowało to, gdyby ktokolwiek pytał, 140 zł, jak pamiętam. Cholercie, już sam nawet zapomniałem, ja to tak dawno zamawiałem. Wiecie, musiałem czekać, aż Karolina z Danii wróci i dopiero mi to wyśle. No ale jest. Freshener. Odświeżacz? Odświeżacz w racji? Freshen? Co? Dajcie mi to otworzyć. A nie, to są... <laughs> A, ale ładnie. To jest chusteczka nawilżona alkoholem i pachnie cytrusami. Cytrynowo nawet. Freshener, a, czyli tak się nazywają te chusteczki takie nawilżane. Myślałem, że to jest odświeżacz, tak? Bo freshener mi się wydawało, że to jest odświeżacz z angielskiego. No, czasami się mogę pomylić, no chyba że mam rację i to ma po prostu kilka znaczeń. Wiadomo, nikt nie jest geniuszem, każdy się może pomylić. Gdybym się coś pomylił, to mnie oczywiście poprawiajcie śmiało w komentarzach, ja lubię się uczyć. Grönsaksbulion, czyli, a jest napisane, dobra. Bulion warzywny. Bardzo fajna opcja, będę mógł sobie rosół zrobić chyba. <laughs> Ponownie raz jeszcze chusteczka. Naprawdę sporo tych chusteczek. Następnie mamy jakieś Biska Grovix i to jest napisane jako ciasteczka pełnoziarniste. No ciekawe, ciekawe, ciekawe. No i dwa jakieś cukierki. Jeden jakiś jagodowy, drugi jakiś poziomkowy. Oczywiście sobie spróbujemy potem. Dam je tutaj, bo mamy jeszcze oczywiście duże rzeczy, czyli to. Następnie mamy, <laughs> o, to chyba na pewno znacie, Haribo, moi drodzy. Dwa małe opakowania Haribo, tak więc żelki. Nie lubię żelków. Znaczy lubię, ale miałem niemiłą przygodę dawno, dawno temu w zielonej szkole. Za długo by gadać. Kimis Peanut, czyli orzeszki ziemne. Następnie mamy jakieś duże jedzenie. Blaband Nordic Food Favorite Creamy Pasta with Chicken, czyli makaron, creamy pasta, czyli taki rozpływający się prawdopodobnie w śmietanie po prostu. Makaron z kurczakiem. Wygląda to ciekawie. Mamy to otworzyć, zalać wodą, pomieszać i zostawić na 10 minut. No, jeśli mam być szczery, ja kocham takie właśnie w racjach żywnościowych oryginalne dania z jakichś firm. One tak naprawdę się starają, to są naprawdę tak genialne rzeczy do jedzenia, że ja na to czekam po prostu. Czekam, aż to zjem. I następnie mamy ponownie jedzenie Fruit Porridge with Rye Flake, czyli owsianka. Czyli takie musli, taka owsianka, tak po prostu. Ponownie zalać wodą, tym razem na 5 minut i zjeść. No, <laughs> jeju, ile jedzenia. Wow, naprawdę dużo. I następnie mamy, o, udało się, moi drodzy, jest również i jeszcze Główne danie z podgrzewaczem. Ja to od razu jeszcze podgrzewacz wyjmę, który jest tutaj ogromny. Takiego podgrzewacza nie ma normalnie. To jest naprawdę spore gabaryty podgrzewacz. Normalnie są o wiele mniejsze. 50 ml wody i tutaj zagotować. A co tutaj jest? Chicken yellow curry, czyli po prostu ryż z kurczakiem curry. Ciekawe, bardzo ciekawe, szczerze mówiąc. I jeszcze, o kurde, jeszcze z mlekiem kokosowym, moi drodzy. Jest tutaj napisane o Karolinie i tutaj na dole jest również napisane coconut milk, czyli jeszcze kurczak, ryż i mleko kokosowe. No, jeśli mam być szczery, w teorii wygląda to nawet lepiej niż racja holenderska, ale oczywiście musimy to wszystko spróbować. Tak więc już wkrótce zaczynamy. Wow! Oto jest duńska racja żywnościowa. Tak więc Karolina, dzięki bardzo za to, że to wszystko załatwiłaś. To jest to, o czym mówiłem. Patrzcie, ile to jest napojów. Herbata, kawa, kakao czy też czekolada. Do tego mam jeszcze zupy pomidorową oraz bulion warzywny. To jest picie i tego jest połowa. Tego picia jest jeszcze drugie. Oczywiście to się powtarza, więc ja robię wam pojedynczo. Dodatkowo główne danie jedno, główne danie drugie i do tego wszystkiego jeszcze owsianka. To będzie gotowe za jakieś 4 minuty, to za 9 minut, a to już jest praktycznie gotowe, wystarczy otworzyć. Tak więc akurat jak sobie to będziemy sprawdzać, no to to dojdzie do siebie. Dobra, zaczynamy jednak od batoników, od naszych sucharów, ciasteczek, jak zwał, tak zwał, pełnoziarnistych. Pachną bardzo fajnie, ale zamiast je jeść takie zwykłe, bez niczego, to użyjemy sobie tutaj kremu orzechowego. Ja już go próbowałem, genialny jest. Jeden z najlepszych kremów orzechowych, jakie w życiu jadłem, naprawdę. Bardzo rzadko można trafić na krem orzechowy, który, uwaga, zawiera orzechy i które ci chrupią pod zębami. I to jest naprawdę genialna sprawa. Wygląda to tak, jemy. Pyszne połączenie. Mocny, dobry krem, naprawdę orzechowy i bardzo mocno chrupiące ciasteczko. Naprawdę genialna przekąska. Więc popijemy to sobie naszą herbatą Lipton o smaku, jak dobrze pamiętam, owoców leśnych. No. Taką herbatkę możecie kupić w każdym sklepie, więc jeśli ktoś ma okazję, to sobie kupcie i będziecie to samo co ja. Więc nie muszę się, tak mi się wydaje, że nie muszę jakoś więcej o tym mówić. Następnie mamy orzeszki ziemne. Je sobie wyrzucimy. Również tego dosyć sporo. Ile tutaj jest gramów? 30 gramów. No więc jak na orzeszki takie ziemne, małe, to jest sporo. Spróbujmy sobie. Mocno solone, to na pewno. Bardzo mocno solone. Ale dobre. Chrupiące, fajna, naprawdę dobra przekąska. A orzechy, tłuszcze i tak dalej. Do racji żywnościowych naprawdę jeden bardzo ważnych podpunktów. Chociaż mogłoby się wydawać, że to zwykła przekąska, ale orzechy jednak są ważne. Tak więc popijemy to sobie naszą kawą. Taka sama kawa jest w racji norweskiej, jak dobrze pamiętam.
Zwykła, tradycyjna kawa rozpuszczalna, dosyć mocno intensywna. Troszeczkę więcej wody tutaj powinienem dać, ale niczym tak naprawdę to się nie różni. Tradycyjna, zwykła kawa rozpuszczalna. Ot tyle. Gorzka jak kawa i tyle. Nie można o niej dosłownie nic więcej powiedzieć. Haribo. O Haribo również <laughs> zbyt dużo nie mogę powiedzieć. Jak sami widzicie, jest tutaj dosyć sporo rzeczy, które są dostępne tak naprawdę wszędzie. Nie są to robione jakoś specjalne pod zamówienie. No a żelki Haribo to żelki Haribo. A żelki Haribo popijemy sobie naszą czekoladą. No, napój czekoladowy, dosyć łagodny, ale przyjemny. Ma swój smak, ma swój aromat. Dobry, dobra rzecz z pewnością. Nie jest to kakao, jest to bardziej taki napój czekoladowy. I nie jest słodki, to jest na plus, bo znaczy jest troszeczkę słodki, ale nie za słodki. Dobra, wracam. Niestety bateria mi się wykończyła. Mam jedną wadliwą baterię i ona znika. Więc muszę ją po prostu gdzieś wywalić. Dobra, ale jako że minęło już pewnie ponad 5 minut, to musimy przetestować naszą owsiankę, która po 5 minutach miała być już całkowicie gotowa. Więc ja ją sobie oczywiście otworzę i... Ale pachnie, ale to pachnie, moi drodzy. To bardziej niż owsianka nazwałbym, że jest to taki... Jest bardzo dużo tego, tak jak jest tutaj nazwane, rajflake, czyli ryżowe płatki, a to wszystko obtoczone ogromną wprost ilością orzechów. To jest bardziej taka konfitura jakby, taki mus jabłkowy z owsianką. O, coś takiego. Naprawdę genialnie pachnie po prostu jabłkami. Ale to jest dobre, ale to jest ciepłe, ała, ała, ała. Ale to jest gorące po prostu. Więc jest tego dosyć sporo. Pachnie genialnie, ogromna ilość po prostu jabłek, płatki. Spróbujmy sobie. Gdybym ja miał jeść takie śniadania, muszę się nauczyć robić coś takiego. Ale to jest genialne. Mniam. Pyszne, słodkie, jabłkowe. Ogromna ilość właśnie również owoców, takich suchych owoców, które czujemy <clears throat> w buzi. No, po prostu 10 na 10 jedzenie, naprawdę. Przepyszne. Pycha. Ale takie coś zalane wodą. Genialne. Kocham liofilizowane jedzenie. Wow. Po prostu wow. Również bardzo spora ilość bakali oraz jeszcze trochę orzechów, to może być zaskoczeniem. Pozytywnym oczywiście, ale naprawdę przegenialne. Ja się tym najem. Pycha. Wow. Zjemy to później, ale to jest przegenialne. Czas przejść do naszego głównego dania. Ale to jest dobre, wow. Naprawdę. Najlepsze danie, jakie jadłem w życiu w racji żywnościowej. Tak. Najlepsze śniadanie, może tak. Najlepsze śniadanie, jakie jadłem w życiu w racji żywnościowej. Przepyszne to jest po prostu. Przepyszne. Przechodzimy do naszego jednego dania głównego, które się robiło w naszym podgrzewaczu chemicznym. Więc otwieramy to sobie i to sobie wywalimy do talerza, żebyście mieli okazję to zobaczyć. No, okej, udało się. Ale, o, ale intensywny smak. Nie wygląda to może zbyt pięknie i o kurczę, jest po prostu astronomiczna ilość tłuszczu tutaj. To jest całe tak jakby w tłuszczu. Nie wiem, czy tak się było, czy coś się tutaj oddzieliło, ale patrzcie, ile tu jest tłuszczu. To jest tłuszcz, to nie jest nic innego.
To trochę nie jest fajne, powiem szczerze. Nie wiem dlaczego. W kurczaku tyle tłuszczu? Znaczy to ma być, kurde, niby, wiecie, takie danie miękkie. Chicken yellow curry. To jest mleko kokosowe, ale czy mleko kokosowe jest aż tak tłuste? Bądźmy szczerzy. Wygląda to tak, taka typowa papka. Ryż na dole, ogromna ilość tego tłuszczu, chyba że to jest to mleko kokosowe, no ale ja nie przypominam sobie, żeby mleko kokosowe wyglądało jak olej, taki gęsty, niedobry olej, taki nieapetyczny olej, powiedzmy sobie szczerze. Pachnie to przegenialnie. Tu muszę akurat przyznać, że jeśli chodzi o zapach, ślinka mi po prostu cieknie. Wygląda to średnio. Gdyby nie ten tłuszcz, olej, mleko kokosowe. To nie jest mleko kokosowe. Kurde, mleko kokosowe tak nie wygląda. Na pewno nie tak. No to by było naprawdę genialne. No ale trudno, spróbujmy. Na razie jest ryż z jakąś fasolką. No ale smak to już co innego. Jest to strasznie tłuste, naprawdę, ale smakowo... Ej, ja chcę umieć tak... <laughs> się muszę nauczyć robić to danie. To jest genialne. To jest przegenialne. Wow. Bardzo mocno intensywne. Kurczak w dużych kawałkach. Ryż, ziemniaczki, fasola, marchewka. Po prostu absurdalna wprost, ale w bardzo pozytywnym sensie ilość przypraw. Gdyby nie taka ilość tego oleju, ja to będę tak nazywał, tego tłuszczu, aniżeli tego mleczka kokosowego, to byłoby to przegenialne. Jakby to było trochę bardziej suche. Ale to ma tak ogromną ilość smaków. Wow. Jeśli to jest racja żywnościowa, to ja taką rację żywnościową mógłbym dać do jakiejś dobrej restauracji i zrobić z takiego opakowania danie i komuś to naprawdę posmakuje. Oczywiście wygląda to okropnie i tego w restauracji byście nie podali ze względu na wygląd, ale na względu na smak. Mniam. Jakby komuś zawiązać oczy i mu dać coś takiego pod nos, ale by to jadł. Genialne. Przepyszne. Nie mogę jeść więcej, bo ja byłem głodny na początku, ale po tych daniach jestem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczony. Mamy tutaj dwie zupy. Bulion warzywny i zupę pomidorową. Myślę, że po takim daniu, bardzo mocno intensywnym, fajnie by było to przepić właśnie jakimś takim bardziej łagodnym czymś. Bulion warzywny. Nie powiedziałbym, że jest łagodny, ale też nie powiedziałbym, że jest to jakiś bardzo mocny ekstrakt. Przyjemny, typowy bulion warzywny, taki plus minus. O ile ktokolwiek mnie teraz rozumie. Następnie mamy zupę pomidorową, która ma dosyć dziwny kolor, szczerze mówiąc. Aż to wymieszam jeszcze. Gdzie ja mam łyżkę jakąś nieużywaną? Dobra, mam naszą łyżkę, więc spróbujmy.
No, z zupą pomidorową to ma mało wspólnego, szczerze mówiąc. A bardziej bym powiedział, jak jedliście kiedyś taką zupkę chińską po prostu pomidorową, no to jest to coś ten teges, tylko że bez makaronu. No nic szczególnego. No i minęło już nawet ponad 10 minut i mamy nasz creamy pasta with chicken, czyli nasze drugie danie główne. O wow, ale to pięknie wygląda. Od tego samego producenta owsianki. Widać tutaj bardzo dużą ilość makaronu, dużą ilość przypraw, ziół, a ciepłe, przypraw ziół zielonych, jakąś pietruszkę, naprawdę dużo tego wszystkiego i kawałki, moi drodzy, również kurczaka. Ja sobie to wymieszam i oczywiście już to za chwilę spróbujemy. No i oczywiście to jest pasta, czyli makaron, więc to jest cały makaron w sosie śmietanowym, ziołowym, naprawdę wyczuwalna pietruszka z jeszcze kurczakiem. Wygląda to nawet ładnie, to już naprawdę wygląda ładnie. Czas to chyba spróbować, co nie? Pycha. Po prostu genialne. Wow. Genialny sos. Taki śmietanowo-ziołowy. Kurczaka jest tutaj mała ilość, to na pewno jest na minus, no bo miało być to mimo wszystko z kurczakiem, a tego kurczaka to ja tutaj widzę no jakieś takie małe kawałeczki raz na ruski rok tak naprawdę. Tego nawet nie zauważycie na kamerze, bo ja to ledwo co potrafię zauważyć. Ale ten sos w połączeniu z tym makaronem, to jest taki typowy makaron z zupek chińskich, bym powiedział, trochę lepszy, ale jakbyście wzięli makaron z zupek chińskich i go potem odcedzili, dodali do tego sos i makaron, znaczy sos i takiego kurczaka, to by wyszło coś podobnego, ale ten makaron jest o wiele lepszy niż taki ze zwykłej chińskiej zupki. Po prostu genialna sprawa. Miam. Mamy jeszcze dwa cukierki na koniec, jeden jakiś malinowy, drugi jagodowy. Weźmiemy sobie tego poziomkowo-malinowego, nie, to jest poziomka tak naprawdę, dobra, poziomkowego i będziemy kończyć. Ale pamiętam, co powiedziałem dosyć niedawno, kiedy miałem rację holenderską. Powiedziałem, że długo, długo nikt racji holenderskiej nie pobije pod względem smaku. I właśnie pobiło. Racja duńska uważam za najlepszą rację żywnościową na świecie, którą miałem okazję jeść. Nie wiem, czy coś to pobije, poważnie. Te dania tej firmy, tego Blaband oraz ten jeszcze oatmeal, który gdyby nie tłuszcz, byłby tak przepyszny. On jest przepyszny, ale strasznie tłusty, strasznie, dosłownie taki ten olejek kokosowy tutaj przeważa nad tym wszystkim. To jest po prostu genialne. Ogromna ilość picia, które jest dobre. Genialne ciasteczka, genialne słodycze. A o głównych daniach to ja po prostu, no, rozpłynąłem się przy nich. Powiem wam szczerze, najlepsza racja żywnościowa, jaką w życiu jadłem. Jeśli macie okazję, kupujcie tą duńską rację żywnościową. Jest genialna, jest dobra. Jeśli ktoś chce coś naprawdę dobrą rację spróbować, to polecam to spróbować. Naprawdę szacun dla duńskiej racji żywnościowej. Jest lepsza niż holenderska, ale holenderska to i tak jest poziom światowy. To są najlepsze racje żywnościowe, takie, które moglibyście dosłownie kupić nawet jakiemuś kucharzowi, powiedzmy sobie szczerze, zawiązać mu oczy i dać mu to coś do jedzenia i on to będzie chwalił. Bo to wygląda jak kupa, no bo to musi wyglądać jak kupa. Znaczy ten makaron akurat wygląda dosyć fajnie, tak? Ale tamto, czy na to, ten kurczak dziwny, to wygląda jak kupa. To tak musi wyglądać po prostu, tak? To jest żywność liofilizowana i tak dalej, i tak dalej. Jak to zalejecie wodą, to się zawsze robi papka, no bo o to chodzi w tym całym daniu.
Ale smakowo to jest tak po prostu przepyszne, moi drodzy, że polecam po prostu śmiało i szczerze. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, by być na bieżąco. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym daniu, bo jest przegenialne. A ja tymczasem się z Wami żegnam. Ja wam życzę miłego dnia. Dzięki Karolina za wsparcie, dzięki również wszystkim patronom za to, że mnie wspierają, za to, że mam pieniążki właśnie na takie racje. Trzymajcie się, cześć i do następnego razu. A ja mam jedzenie dzisiaj genialne. Trzymajcie się, cześć. Pa, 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 pa. Nie muszę nic robić przynajmniej. Dobry cukierek. Taki, to się rozpuści wkrótce. Dobry.